Cześć, inkluzywność, tak, tak. Słyszę właśnie w Ewangelii dzisiaj nawoływanie do tej koncepcji. Właściwie nie koncepcji, ale naszego otwartego serca, które pozwala nam włączać ludzi, którzy są inni, którzy są koło nas, ale których jakby, jak mówi Jezus w dzisiejszej Ewangelii, nie pozdrawiamy. Bo Jezus mówi, pozdrawiacie tylko tych, którzy kochacie, a tych, którzy nienawidzicie, nie pozdrawiacie. To takie przeciwstawienie kochać i nienawidzić jest takie charakterystyczne dla języka biblijnego, ułatwiało bardziej zapamiętywanie. Jezus właściwie, wydaje mi się, nie ma na myśli tylko tych, których nienawidzimy, ale tych, których po prostu nie zaliczają się do grupy osób, które są naszymi przyjaciółmi, rodziną, których pozdrawiamy, z którymi się dobrze czujemy i tak dalej. I tych pozdrawiamy, innych nie. I o co chodzi w tym pozdrowieniu? O tym właśnie włączeniu, rozszerzeniu naszego spektrum widzenia na osoby, które bardzo łatwo nam przychodzi nie dostrzec i wykluczyć, czyli osoby ze specjalnymi potrzebami. W dzisiejszej rzeczywistości to słowo stało się, jak powiedziałam, modne i dobrze by było, żeby za nim oczywiście szły konkretne działania, bo brałam udział w takim bardzo interesującym szkoleniu na naszej uczelni dla profesorów i pracowników, które ma sprawić, żebyśmy dostrzegli problem i żebyśmy byli w stanie bardziej dostrzec osoby, które łatwo nam jest pominąć. No i faktycznie stałam się członkiem takiego zespołu, który ma tymi sprawami się zajmować, ale oczywiście samo takie szkolenie nic nie rozwiąże. Jezus miał ogromne wyczucie <laughs> sytuacji już te 2000 więcej lat temu, mówiąc, że powinniśmy w naszym sercu zacząć to rozszerzanie naszego serca, czyli nie ograniczać naszej życzliwości, naszego witania, przyjmowania osób na bazie tylko właśnie emocji, sentymentów, bo bardzo dużo osób w ten sposób możemy wykluczyć, którzy czekają właśnie na nasz uśmiech, na nasze przygarnięcie, na dostrzeżenie, że żeby wejść w ogóle w kontakt, muszą być spełnione pewne ich specjalne potrzeby. No nie przywitam się z kimś, kto nie wjedzie na uczelnię, do firmy, bo dojazd będzie utrudniony. No nie porozmawiam z kimś, kto ma niedosłuch, jeżeli nie będę on nie będzie w ogóle miał na przykład aparatu, ale gdy nie będę ja uważniejsza w sposobie mówienia do tej osoby, gdy ktoś będzie niewidzący, niedowidzący, też muszę zwrócić uwagę, w jaki sposób się z tą osobą komunikuje, albo na przykład będzie miał autyzm, ADHD i inne. Do każdej osoby powinniśmy wiedzieć, że są różne specjalne potrzeby, które powodują, że chcemy sobie może odsunąć ten problem z naszego pola widzenia i na to w ogóle nie reagować, bo to jest trudniejsze, bo wymaga wysiłku. A Jezus mówi, pokonaj go. Tę taką twoją niechęć, którą możemy prawie powiedzieć, że jest odpowiednikiem tejże nienawiści, bo po prostu kogoś pomijamy, przezwyciężyć i starać się zobaczyć, że nie wszyscy są tacy jak my, że każdy jest jednak inny i w tej różności jest piękno. Podziel się swoimi doświadczeniami i czekam. Cześć.